Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Kamis_GAmer, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie That's Not My Neighbor. Ja to gram ponad już piąty raz, bo mi się ta gra spodoba. I pomyślałem, że sobie nagram ją na ty, żebyście wy zobaczyli, jak ja gram i żebyśmy się pośmiali ze mnie, jak ja tu robię. Jak widać, mam kilka achievementów. Dzień dobry, pani Bubble. Ty, tak, Margaret Bubble. Znaczek jest piętro numer drugie, piętro numer trzy. Pani mieszka sama. Czy jest pani na dzisiejszej liście? Jest pani Bubble. Podwójny podbródek jest, tu się zgadza. Krótkie włosy, lewe oko idzie tak, nie wiem jak. I ma tak okrągły nos, duży uśmiech, nos. Ma lewe oko idzie, krótkie. No, wszystko się zgadza, może pani wchodzić. A wy dajcie w, w, ja ciebie. A wy dajcie w komentarzach, czy chcecie więcej tej gry. O nie. Panie, panie, panie. Co ja z panem mam zrobić? Francis Moses. Jest. Pieczątka jest. Piętro numer trzy, mieszkanie numer dwa. Francis Moses. Milkman. Nosy się... Czemu ma takie dziwne tu na końcu takiego nosa ma? Duży, długi nos. Nie wiem, co to znaczy. Zmęczone oczy, krótkie włosy, nosi czapkę. I to chyba oznacza, że ma chyba brwi cienkie. Pani się chyba zgadza. Niech pan wchodzi. Niech pan nie będzie tym. Ym... Dobry wieczór. Ym, potworem. Alberski. Co się panu z nosem stało? Pan miał taki nos? Piętro numer drugie. Jakie nosy? Nie ma pana na dzisiejszej liście.
Na którym mieszkaniu jest pan? dwa, sześć, sześć, osiem. dwa, sześć, sześć, osiem. O. Hello, Ro- Roberski Peachman speaking. Mojego brata nie ma w domu. A pan jest... Roberski to jest ten drugi? Tak, jego brata nie ma domu. jeden, cztery, sześć, pięć, sześć, trzy, pięć, cztery. jeden, cztery, sześć, pięć, sześć, trzy, pięć, cztery. Zawsze mi się te piętra mylą. Tak, to się zgadza. Tu ma taki, taki, taki brodę. Tak. No zgadza mi się pan w dowodach. Zapomniałam mu się zapytać, czemu nie ma ten na dzisiejszej liście go. Pana też nie ma na liście. Doktorze William nie Aftonie. Czemu pan tu jest? Pan powinien być w F NAFie. Piętro numer pierwsze. Zapytajmy go może najpierw, co to. Czemu nie ma go na dzisiejszej liście? Musiał wyjść pilnie do pracy. Mhm. jeden, cztery, dwa, pięć. jeden, cztery, dwa, pięć. Hello, Mia speaking. Mojego męża czy tam narzeczonego nie ma w domu. Ja ciebie. No ma okulary. Nie, co, aha, że ma takie ten... Yy, ten, no nie wiem jak to. Krótkie włosy? Tak. Okrągły nos, tak, square. Czy pan ma takie spiczaste uszy? dwa pięć zero cztery, dwa pięć zero cztery, sześć dwa czternaście, sześć dwa czternaście.
Nie wiem. Może kogoś wpuściłem. Kod I D pan mi nie dał. Pan mi z nosa. Piętro numer drugie, mieszkanie numer dwa. Jest pan na dzisiejszej liście. Jest pan Izak. Panie Izaku. Duże brwi, duży uśnie, uśmiech. Co, co, co to znaczy to Chin? Włosy zgadzają się. Duży nos też. cztery, pięć, sześć, dziewięć, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt dziewięć, jeden, dwa, trzy, sześć, dziewięć, jeden, dwa, trzy, sześć, dziewięć. Zgadza mi się pan. No niech pan wchodzi. Nie no, dziwi mnie to, że nie ma żadnego tu potwora, nie? Który mógłby tu być. Co pani się stało? Co pani się stało? Co pani się stało w głowę? Poczekajcie. Nie, myślałem, że to ten typ, który... Illinois, Illinois, data się zgadza. Pieczone. sześć, dziewięć, dziewięć, sześć. Nie ma pani na dzisiejszej liście, niestety. sześć, dziewięć, dziewięć, sześć? Mówisz i masz. Może źle zadzwoniłem, chyba dałem czwórkę. Nie, dobra. Jest dobrze. Myślałem, że cztery, trzy, jeden, dwa dałem. Kto następny, kto następny? Louis! Co pani się stało? Pani! Pani droga!
Co się pani stało z ustami? No, usta. One są... No dobrze, że pani nie wyszła, no ale to nie oznacza, że pani ma wszystko źle. Niestety, bo ona, patrzcie, ona ma taki uśmiech. Gdyby nie miała kolczyków, to dopiero bym się nie zorientował. Jej, jej męża nie ma, ale ona pewnie jest w mieszkaniu. Bo ma... Że ona chyba w domu pracuje, czy ona jest bezrobotna, no. Do widzenia. Miłego dnia w więzieniu, czy tam w izolatce. A, i jeszcze nie powiedziałam za ten czas, gdy czekamy, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Koniecznie, bo w tym roku, w tym miesiącu lecimy po tysiąc subskrypcji. No szybko, szybko, kolejny. Pani droga, co pani się stało? Pani na pewno takiego nosa nie miała. Co się stało z pani nosem? W sumie niczego nie ma, ma tylko I D. Będzie gadała cały czas. Nie no, pani ma I D akurat, to prawda. No patrzcie, ona ma taki... To jest selen? Selen. Dobra. No tylko no... Nos! Chodzi mi o nos. Przepraszam, zmęczony już jestem. Trzy, trzy, jeden, dwa. Pracownicy mają dzisiaj dużo sprzątania. Kogo my wpuściliśmy? Panią Margaret, Francisa, Izaka. A tak to reszta to klony. A gdzie pana nos? Gdzie pana nos? Jak panu...
Więc no to jest ten Milion Afton, co go wpuszczaliśmy. Nie było jeszcze Romana. Nie było tego. Kogo nie było? Nie było McLeod Boys, Arnold Schmidt, Roman Styliński i Anastasia Michels. Niech pan już się tu nie tłumaczy. Cicho. Tak jakbym zadzwonił do pana żony, to żona by mi odpowiedziała, że pan jest w domu, więc... Trzeba było przyjść wcześniej i z prawdziwym nosem, a nie bez nosa. Ja ciebie. Dzień dobry. Proszę, żeby to był człowiek. Roman Styliński, piętro pierwsze. Duży nos się zgadza, blizna z... Gdzie pana czapka? Nosi czapkę. jeden jeden pięć dwa. Dobra, mogę pana żony chętnie spytać. jeden jeden pięć dwa. jeden jeden pięć dwa. I dzwonimy do pana żony. Hello, Louis Stylińska speaking. Mojego męża nie ma w domu. Ma czapkę? Jest. Tak, wyszedł bez niej chyba. No pan mi się zgadza. Wszystko, nie? To jakby... cztery, osiem, trzy, dziewięć, cztery, osiem, trzy, dziewięć, dziewięć, sześć, osiem, cztery, dziewięć, sześć, osiem, cztery. Niech pan wchodzi. Pani droga, co pani się stało? Z oczami. Mieszkałyście na piętrze drugim.
Ja nie będę dzwonić ani sprawdzać dokumentów. Zostawię to bez komentarza. Bez komentarza. Zostawię to wam bez komentarza po prostu. Zrozumcie mnie. Dobra, trzy osoby zostały. Trzy osoby zostały. Dobra, on ma taki... Ale ma taki nos, jakby go pszczoła ugryzła. On ma taki inny. Taki... Nie ma takiego grubego. Nie, dokładnie chodzi mi. Ten nos jest strasznie... Patrzcie na ten... Tu chyba on mieszkał, tu na piętrze trzecim. On ma taki... Jakby dziurki mu tak wystają, a tu nie. Panie. Pan mi tu nie wmówisz. Oj. Pan mi tu nie wmówisz, że pan jest prawdziwy. Pana nos wygląda tak, jakby pana pszczoła ugryzła w nos, by panu spuchło. Więc bye bye. Do zobaczenia. Albo nie do zobaczenia, bo nie chciałbym pana kolejny raz spotkać. Pani się chyba zgadzam. Podkrążone oczy, kucyki. Anastasia Michaels. Anastasia Michaels. Piętro czwarte, mieszkanie numer dwa. Zmęczone oczy, dwa kucyki, mały nosek, okrągła głowa. Okrągła głowa, mały nosek, dwa kucyki, zmęczone oczy. Je trzynaście dwadzieścia sześć, trzynaście dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery sześćdziesiąt dwa. Zgadza się. Nie będę dzwonić, bo mi odpowie, że ona jest w domu, a jej córki nie ma. Czyli dwie osoby.
Dzień dobry. Dzień dobry. Zmarszczki są. A pan, przepraszam bardzo, entry request. No, no to niech pan nie zapomina. Piętro numer pierwsze, zgadza się. Duże T. Nosi czapkę, on nosi czapkę, tak. Okrągła głowa, krótkie włosy. No, ma pan krótkie włosy. No, wszystko się zgadza. Boże, chciałem... Chciałem alarm klikać. I został tylko McLeod Rude Boys. Może już by przyszedł. Pani cztery dwa pięć osiem. cztery dwa pięć osiem. Wolę od razu zadzwonić. Alf speaking. My wife. Moja żona jest teraz w mieszkaniu i nie oczekujemy, nie oczekujemy żadnych gości. Trzy, jeden, dwa. Do widzenia, proszę pani. Niech pani na następny raz sprawdzi, czy jego żona jest w domu. Ja pamiętam pana, panie Cipriani. Pan gdzieś tu mieszkał, na trzecim piętrze chyba. Na pierwszym. Nie pytam, czemu nie masz wąsu. U Barbera pan był. Kontynuuj swoją pracę. To może już pan McLeod przyjść, bo mi się już tu siedzieć nie chce.
Niech pan będzie normalny, błagam. Ja już nie chcę tej pracy już. Dzisiaj mam już serdecznie dosyć. I chcę już skończyć. dziewięć, cztery, cztery, pięć, dziewięć, cztery, cztery, pięć, cztery, sześć, jedenaście, cztery, sześć, jedenaście, szesnaście, osiemnaście, szesnaście. Ma czapkę, ma duży nos, pali. No, wszystko się zgadza, nie chcę panu już zawracać głowy. Jest! Proszę, żebym nikogo nie wpuścił. Ha, ha. Ranga S. W następnym odcinku myślę, że sobie zrobimy achievementy. Jak widać, zostały mi tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Został mi tylko Hunter, Quarantine, kwarantanna, sta, stała, stała pamięć, czyli przetrwaj noc bez folderów, Complete dziesięć nocy i wszystkie osiągnięcia. To myślę, że Steal Memory zrobimy sobie w następnym odcinku. Z tego jedna śmierć. Przetrwałem trzy noce. Fajnie. Więc do zobaczenia. No i cześć! Widzimy się w następnym odcinku.